Po szybkim otwarciu meczu potem taką optyczną przewagę mieli gospodarze. Dopiero w końcówce udało wam się znowu stworzyć sytuację. Adrian miał kolejną. Co mówiliście sobie w przerwie, że ta gra, no może nie tyle diametralnie się zmieniła, ale była skuteczniejsza?
Ja myślę, że po szybko strzelonej bramce Olimpia postawiła na szale wszystko, co miała najlepsze i wydaje mi się, że w drugiej połowie nie starczyło im sił, bo tak te ich ataki, pomimo że nasza przewaga się powiększała bramkowa, to coraz były bardziej chaotyczne. Pomimo że tam mogłoby się wydawać, że byliśmy cofnięci, ale uważam, że kontrolowaliśmy to, co się działo i poważnie nie zagrozili nam co najwyżej jakimiś strzałami z dystansu. Nie myśleliśmy, że będzie łatwo, ale chcieliśmy, tak jak mówiliśmy po ostatnim meczu, że chcieliśmy za wszelką cenę się zrehabilitować i godnie pożegnać się i z kibicami, którzy licznie dopisali na tym meczu wyjazdowym i ogólnie dobre wrażenie sobie zostawić po tej jesieni przedłużonej. I udało nam się. Cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa, szczególnie, że było dosyć okazałe jak na mecz wyjazdowy.
Ty też osobiście możesz być podwójnie zadowolony nie tylko ze zwycięstwa, ale i ze zdobytego gola. Długo na niego trzeba było czekać, ale w końcu jest.
Tak, miałem też sytuację i jako obrońca już tam wcześniej w poprzednim klubie też zdarzało mi się strzelać bramki i nie ukrywam, że czekałem na to trafienie i na szczęście udało się jeszcze przed zimą.
A jest to debiutanckie trafienie komuś dedykowane?
Oj, dużo by było, długo było wymieniać,
No to wymieniajmy szybciutko.
ale najpierw przede wszystkim dziewczynie Anecie. A może następne bramki to już będę leciał, oby było ich jak najwięcej, będę miał okazję każdemu zadedykować.
Czyli lista jest przygotowana, tak? Na kole.
Na razie numer 1 dziewczyna Aneta jest ten z dedykacją. Jak się dobrze przepracuje, to mam nadzieję, że częściej będą te bramki padały na wiosnę.
Urlop już zaplanowany?
No coś tam się kroi, ale to jeszcze w zależności jak będzie wyglądał plan przygotowań, to może być zweryfikowany.